Siemanko, dzisiaj pogadamy sobie o tym cudaku. Zapraszam. Bohaterem dzisiejszego odcinka jest ten oto Lubitel 166. Jest to średnioformatowy, analogowy aparat radziecki, który jest w 100% manualny i jest to aparat, który posiada, jak zdążyliście zauważyć, dwa obiektywy. Ten obiektyw służy do tego, żeby zdjęcie faktycznie naświetlić, znaczy zdjęcie, no tutaj film naświetlić, natomiast ten jest to podglądowy, który, o, pach, tu się w ogóle zerka i on przez to, tu się można wtedy kadrować, no i ustawiać sobie ostrość. No generalnie sam ten fakt, że robi się to w ten sposób, to już jest w ogóle mega, mega sztos. A chciałem sobie go stestować, ale nie chciałem, że tak powiem, wystrzeliwać filmu, że tak powiem, bez sensu, więc nadarzyła się okazja, żeby pojechać w góry, dlatego też stwierdziłem, że jest to świetny moment do tego, żeby w końcu przetestować ten aparat. Założyłem do niego kolorowy film Kodak Portra o czułości 160, no bo z racji tego, że to jest analogowy na film, to tutaj zakładając jakby film, który jest o określonej czułości, tego już no niestety nie da rady zmienić, aż wystrzelamy całą rolkę. Jak ten aparat się w ogóle obsługuje? No przede wszystkim otwieramy sobie tutaj, mamy w ogóle, no to jest w ogóle sztos, nie? To jest coś takiego, co, kurde, żebym wam tu dobrze pokazał. O, tu jest taka, o, pach, tu się w ogóle patrzy i tu się w ogóle kadruje. Najlepsze jest to, że obrazek, który się tutaj widzi, jest odwrócony, odbicie lustrzane i przez to są troszeczkę taki mózgfak się robi w głowie, no nie, jeżeli trzeba kadrować, bo to się <laughs> no trochę tutaj śmiesznie to działa. Dodatkowo, aby móc lepiej ustawić ostrość, jest tutaj w środku tak, a nie wiem, czy tu będzie dobrze widać, o jest, widzicie? Oto. To jest taka mała lupka, która pozwala precyzyjniej ustawić ostrość. I teraz tak, z racji tego, że film, który mieliśmy załadowany, był o określonej czułości, a ten aparat jest w 100% manualny, no powiem szczerze, troszeczkę miałem zagwozdkę, bo nie jestem aż tak w ogóle na wyczucie jeszcze z takimi sprzętami, żeby ustawiać ekspozycję na podstawie jakichś tam swoich odczuć, dlatego też musiałem się wspomóc aplikacją. Aplikację, którą do tego użyłem, tych aplikacji jest bardzo, bardzo dużo, natomiast tą, którą ja użyłem, nazywa się Lux. No i generalnie działa to tak, że ustawiamy tam ISO, prawda? Z racji tego też, że strzelaliśmy w bardzo słoneczny dzień, w ogóle w środek dnia, dlatego też czas ustawiłem na 1/250, bo to jest maksymalny czas, jaki ten aparat może w ogóle wykręcić. No i generalnie tutaj trzeba było ustawić poprawną wartość przysłony.
A zanim to zrobiłem, to też troszeczkę się, że tak powiem, zaznajomiłem z tematem i bardzo często osoby mówiły, że jeżeli chodzi o fotografię filmem, działa to troszeczkę inaczej, że lepiej jest ten film delikatnie nawet prześwietlić, niż go nie doświetlić. Na przykład jeżeli strzelam na przykład Sonym, tym A7 III, no to tutaj czasami nawet lepiej jest nie doświetlić, żeby lepiej wyciągnąć detale. Tutaj działa to odwrotnie, więc to tym bardziej było takie troszeczkę dziwne. Chciałem Wam w ogóle na bieżąco opowiadać o tym aparacie, jak to wszystko wygląda podczas pobytu w górach, natomiast jak tam byliśmy, tak strasznie wiało, zresztą posłuchajcie. Dlatego też wszystko, co mówiłem, było praktycznie niezrozumiałe, dlatego też stwierdziłem, że nagram i opowiem Wam o tym tutaj. Zatem, jak wyglądał cały proces? Przede wszystkim brałem sobie aparat. Wiadomo, to jest o tyle spoko, że akurat ten aparat naświetla w kwadracie, czyli w 6 do 6 cm na film, dlatego też no, spoko, bo kwadrat to jest taki fajny format, jeszcze dodatkowo na Instagrama jest całkiem spoko, dlatego też no przede wszystkim najpierw ustawiałem kadr, potem ostrzyłem, następnie po prostu brałem sobie aplikację, żeby zmierzyć sobie światło, żeby ustawić poprawną ekspozycję. Następnie w ogóle co tu jest takiego fajnego, żeby zrobić zdjęcie tym aparatem, trzeba najpierw, o tutaj jest taki jinx, klik, najpierw naciągamy i dopiero potem, o tutaj następnym, który jest troszeczkę niżej, robimy zdjęcie. No nie mówcie, że to nie jest cudowne w ogóle. To jest, w ogóle jak za każdym razem robiłem zdjęcie tym aparatem, to normalnie taki miałem banan, bo to jest coś takiego, co no na co dzień się nie spotyka, bo cyfrówką no to idziesz, pach, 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 masz tutaj podgląd i wiesz, czy zepsułeś, czy nie zepsułeś, a tutaj no zrobiliśmy kilka zdjęć, w ogóle nie ma podglądu totalnie, więc raz przez przypadek, tak jak możecie sobie zobaczyć, o tutaj sobie, o tutaj dokładnie, o pach, w ogóle strzeliłem sobie jeden strzał za daleko, bo problem, który mi się w ogóle pojawił, to to, że nie założyłem sobie na początku, że w momencie zrobienia zdjęcia przewijać film, czy nie przewijać i dopiero w momencie, kiedy chcę zrobić drugie zdjęcie, to wtedy przed zrobieniem przewinąć. Tego sobie po prostu no jakoś nie zakodowałem i generalnie przez to właśnie opuściłem dwie klatki w tym aparacie i raz zrobiłem podwójną ekspozycję na jednej klatce. <laughs> To w ogóle było śmieszne. Na taki film mieści się 12 ekspozycji, czyli w zasadzie tutaj w tym wypadku 12 strzałów mogliśmy sobie pozwolić. Ja chciałem Wam zrobić ten film wcześniej, natomiast no tutaj musiałem poczekać na to, aż w ogóle film zostanie wywołany. Dodatkowo ja jeszcze sobie zrobiłem coś takiego, że zdjęcia z niego z racji tego, no, że są w kwadracie, nie? No to fajnie, bo sobie można o pach, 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 w ogóle ciach, No to są generalnie zdjęcia, które zrobiliśmy. Fajnie, bo no kurde, no raz, że masz aparat, który robi zdjęcia w kwadracie. Dodatkowo, żeby zobaczyć efekty swojej pracy, to no musisz poczekać. Co jest takiego fajnego, jeżeli chodzi o te zdjęcia? No, cieszę się mega, że tak naprawdę praktycznie w każdym zdjęciu udało mi się trafić ostrość, bo ponoć to nie jest jakieś takie specjalnie łatwe na samym początku, a ustawianie ostrości tutaj, no do najłatwiejszych nie należy, trzeba dużo na czuja. No tutaj na tym zdjęciu, o, to i tak w sumie te zdjęcia Wam gdzieś tutaj pokażę, będziecie mogli sobie zobaczyć, <laughs> bo jeszcze dodatkowo je klisze skanowałem, żeby wrzucić sobie w formie cyfrowej. No tutaj z racji tego też, że musiałem ustawić, bo byliśmy w środku w lesie i czas w ogóle naświetlania przy parametrach ekspozycji wyszła mi 1/30 sekundy. No na tym aparacie niestety nie ma żadnych stabilizacji ani nic, więc obawiałem się, że mogę niestety po prostu to zdjęcie poruszyć, natomiast zaryzykowałem, a chciałem strzelić po prostu z ręki. Dlatego też wziąłem, strzeliłem z ręki, no i generalnie wyszło troszeczkę poruszone. Dodatkowo, no ten Kodak Portra, z tego co tak patrzę na te zdjęcia, no to on mega fajnie się w ogóle sprawuje w takich warunkach, gdzie to słońce było za chmurkami. Jeżeli mieliśmy pełne słońce, on nie jest jakiś tam taki super, kurde, w ogóle żywy i tak dalej, aczkolwiek wydaje mi się, że te zdjęcia, które o na przykład oto, które akurat jak w momencie, kiedy byliśmy na górkach, no zaszły chmury i no kontrast był dużo, dużo mniejszy, ale przez co no to zdjęcie mi się wydaje, że wygląda no na tym akurat filmie dużo, dużo fajniej. Kolejna rzecz, którą chciałem Wam powiedzieć o tym aparacie, no to to jest to, że on sam w sobie ma jeszcze wbudowany timer, <laughs> co generalnie w dzisiejszych czasach nikogo nie dziwi, bo każdy aparat ma coś takiego, ale wtedy, gdzie... <laughs> Znaczy no, kurde, no nie wiem, czy to wtedy, czy nie wtedy, ale ja pierdzielę, ten aparat ma wbudowany timer. Jak to działa? Mamy tutaj taką wajchę, też standardowo. Naciągamy ją sobie do końca. Naciągamy sobie tak, jakbyśmy robili zdjęcie i słuchajcie teraz. No przecudowne, no przecudowne, no nie mówcie, że to kurde, samo to w sobie w ogóle robi zajebisty klimat. No tutaj, jeżeli chodzi o kadrowanie, no ja myślę, że wyszły te zdjęcia jak w ogóle na pierwszy w ogóle raz robienia czymś takim <laughs> i w ogóle cieszę się, że praktycznie żadne zdjęcie nie wyszło prześwietlone, choć jedno może troszeczkę o to, tak mi się wydaje, że ciut mogłoby być delikatnie ciemniejsze, natomiast ogólnie z efektu jestem zadowolony. Z tego względu, że no jak na takiego totalnego laika jednak no gdzieś tutaj te kadry i ekspozycja siadła tak w miarę okej. No ale teraz tak, zrobimy sobie zdjęcia.
No nie, mamy film i trzeba go wywołać. I teraz tak, no. <laughs> Ja zaniosłem do labu, gdzie wywołali mi film, ale samo wywołanie filmu to jeszcze nie wszystko. Ja akurat sobie zrobiłem odbitki, natomiast też, żeby potem na przykład mieć to w wersji cyfrowej, trzeba to zeskanować. No ja akurat zleciłem, żeby to zeskanowali, no i generalnie zeskanowali to na płytkę. Ja wziąłem, wszystko fajnie tego. Przychodzę do domu i potem się skapnąłem, że przecież w żadnym z komputerów, które posiadam, nie mam CD-ROMa.
Okay.
Geniusz. <laughs> Zapłaciłem 2 złote za skanowanie każdej klatki, czyli w tym wypadku wyszło 10 zdjęć, więc 20 zł na to, żeby mi kurde nagrali to na CD-ROM, a ja nie mam CD-ROMu. Brawo, brawo Wituś. Natomiast jak możecie sobie zobaczyć, skanowałem sobie ten film takim domowym sposobem i teraz, co jest ważne, bo skanowałem go dwa razy, bo za pierwszym razem za blisko położyłem kliszę bezpośrednio na tutaj płaszczyznę dyfuzyjną i w momencie, kiedy wyostrzyłem sobie aparatem, żeby zeskanować tą kliszę, to się okazało, że tak jak tutaj macie na zdjęciu, było widać nawet w ogóle nitki i w ogóle całą tą fakturę płaszczyzny, na której leżało, więc kolejnym etapem w ogóle poczytałem troszeczkę o tym na internecie, jak to można lepiej zeskanować. No i padł taki pomysł, żeby po prostu podnieść to troszeczkę, żeby w momencie, kiedy ustawiamy ostrość na film, no to z racji tego, że tutaj będzie taki delikatny dystans, no to praktycznie tutaj nie będzie tego tej faktury, ta faktura nie będzie widoczna, no i film będzie dużo lepiej zeskanowany. No i tak zrobiłem i generalnie no już z tej metody już jestem dużo bardziej zadowolony, bo no zdjęcia finalne możecie sobie zobaczyć, no chociażby teraz. No to podsumowując, po co to taka zabawa i <laughs> dlaczego to jest takie fajne? No przede wszystkim, no z racji tego, że nigdy nie robiłem średnim formatem, chciałem sobie spróbować. Dodatkowo przechodząc cały ten proces, no chciałem zobaczyć, czy mi się to w ogóle spodoba. No generalnie, jak powiem wprost, no do tej pory, odkąd zajmuję się generalnie fotografią i filmowaniem, dawno nie miałem takiego banana na ustach, jak używanie tego sprzętu. Aczkolwiek jedna rzecz, o której jeszcze musimy powiedzieć, ile to kosztuje, bo to w sumie, no, wydaje mi się, że warto o tym powiedzieć. Teraz tak, wywołanie filmu, z racji tego, że to jest film większy, bo to jest średnioformatowy, no przynajmniej u nas w Rzeszowie kosztuje 20 zł, chyba że ktoś ma gdzieś taniej jakieś opcje, to bardzo będę wdzięczny, jeżeli da mi znać w komentarzach, bo no, chcę się w tym pobawić, a jednak no, jeżeli można coś zrobić taniej, to czemu nie? No, dodatkowo Za wywołanie zdjęcia zapłaciłem 2 zł i za skanowanie zapłaciłem 2 zł. Zdjęć wyszło 10, dlatego też łatwo pomnożyć, że to razy 2, no to daje 20, 20 i wywołanie kliszy kosztowało 60 zł. Do tego sama klisza kosztowała, ja już tam nie pamiętam, ale też coś koło chyba 39 zł na Allegro. Dlatego też no, można powiedzieć, że cała ta zabawa wyszła mi około 100 zł, czyli w tym wypadku kupno kliszy, wywołanie, w ogóle wydruk, prawda? No i zeskanowanie. I teraz tak, skanować i tak skanowałem sobie później sam, więc tutaj dwie dychy by odpadły, więc tego po prostu nie liczę. Nie każdy musi sobie zdjęcia drukować, dlatego też weźmy sobie pod uwagę tak, żeby to zrobić po prostu po domowemu i jak możliwie najtaniej. Dlatego też wywołanie filmu 20 zł. Skanujemy sobie w domu aparatem, plus musimy kupić kliszę, no to jest to wydatek około 60 zł. Jeżeli 60 zł rozdzielimy na, akurat no w tym wypadku na 10, powinno wyjść 12, <laughs> no ale, że tak powiem, zepsułem, no to nic się też nie dzieje, bo to po to robiłem, żeby się uczyć. No to jedno zdjęcie w tym wypadku to jest koszt około 6 zł. Warto? Nie warto? To już tak naprawdę zależy wszystko od Was. Ze swojej strony ja bawiłem się naprawdę świetnie. W ogóle ten aparat dał mi naprawdę tyle frajdy, że jeszcze go będę używał. Teraz kolejną rzeczą, którą chcę spróbować, to założę sobie film czarno-biały i też się pobawię, także może uda mi się też nagrać film, jeżeli tego typu materiał się Wam podobał. Rozważcie może jakiegoś suba, lajka, będzie mi bardzo miło, a przygotowując ten materiał dla Was, no bawiłem się świetnie, bo raz, że pojechaliśmy w fajny, fajny klimat i w ogóle używaliśmy czegoś takiego, co jest w ogóle dziwne, fajne i tak dalej, dlatego ja się mega jaram, dlatego też no, co mogę powiedzieć ze swojej strony? Jeżeli się Wam podobało, sub, like, dzwonek, tak? <laughs> Generalnie zdjęcia, które tutaj są robione, możecie sobie zobaczyć też na przykład u mnie na Instagramie, tutaj gdzieś Wam wyskoczy. A na chwilę obecną ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku. Salut! <laughs>